Siema Nemoneczko, dzisiaj otwieram free chesta. Royal Giant. Legenda! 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 X D. Co to będzie? Ja już wiem. Magic Archer, oczywiście. Dobra, mamy legendę. Mamy, mamy, mamy legendę. No tutaj to już na mnie wyleciało. Co ja mam w planie? Sorry. Oni mi z klanu nie wywalili. O co w tym chodzi? <laughs> On ma zero donate'ów. X D. Ale nie no, świetnie. Legenda. Czegoś takiego to jeszcze chyba nie było. Z free chesta legenda. Mam już trzy legendy. Magic Archer, nowa karta. Ja sobie chcę w końcu wbić tą arenę i ciągle zmieniam sobie deki. Ale ja sobie wezmę taki deck od jednego typka, który grał Magic Archerem i był bardzo skuteczny. Poczekajcie, który to był? Chyba to nie był ten, to też nie. Gdzie on w ogóle grał <laughs> Ghostem? E, tak, to ten. Sobie skopiuję deck. Zagrajmy tym deckiem. Jak widzicie, moja nowa legenda. Nie spodziewałam się kompletnie. Dobra, zagrajmy. Może wiecie co, ja to ściszę. Dobra, gramy. Ósmy level, ja też sobie dzisiaj wbiłem ósmy. O, dwóch wysyła, chyba jeden by wystarczył. Ej no. No przecież to chyba jakieś jaja. Dobra, będzie trzeba wysłać to na atak. A do pomocy Hogusia. Dobrze sobie poradził. Jeszcze zadał trochę damage'a. Mamy już mniej więcej równo w wieżach. Ja tutaj nie wiem co wystawić kompletnie, ale chyba zapuję to. I teraz poczekam na ruch przeciwnika, bo to będzie już się chyba bez sensu ruszać.
No, nie wiem co powiedzieć. Z free chesta legenda. Oczywiście ja tego free chesta nie otwierałem. A znaczy otworzyłem tylko w inny sposób niż to mogło być. I tak tego nie zrozumiecie, jak ja... No i ma armię szkieletów. No niestety. Ale dobrze mi idzie. Nie można powiedzieć, że jest najgorzej zawsze. Dobrze, to strzał nie może powiedzieć tak daleko, żeby skrzywdzić mi mojego Archera. E, to będzie bardzo wyrównana walka, coś tak sądzę. Mam nadzieję, że w końcu uda mi się dotrzeć do mojej wymarzonej areny, czyli ósmej. To będzie moja pierwsza ósma arena w życiu. Chyba zacznę już z atakiem potężnym. Tylko potrzebuję jakoś to stworzyć. Ej, czy on gra? Ja się dziwię, czy on w ogóle gra. A to się zastanawiam. Czy on w ogóle gra. Bo jak tak, no to... To nie wiem, jakim cudem on gra. O, patrz, jeszcze Hog Rider. I tak jest, wieżyczka! Magic Archer się bardzo dobrze spisuje, chcę tak powiedzieć. Three, two, one, go! Jest! Jest! Uff, aż mi ulżyło. Dobry jest ten deck. No, spoczko jest ten deck. Ja sobie daję to do otwarcia. Jak widzicie, ile mam golda i jeszcze ósmy level. Mogę brać udział w challenge'ach, tylko że nie mam gemów. Mam tylko cztery gemy. Ale legenda z free chesta? Czy to jest możliwe? Ja nigdy nie dostałem legendy z free chesta, chociaż dużo w to gram. Naprawdę. Mój Magic Archer z free chesta, czyli tak jakby darmowy Magic Archer w sklepie. Tak to mogę nazwać. Poczekajcie. Nie, nie wbiję jeszcze. Jak widzicie, mój rekord pucharków to dwa dwa osiem dwa. A już mam donację duże. Ulubiona karta Wizard. No, ulubiona. Ale czy ja gram Wizardem?
Yy, bardzo ciekawe. Dobra, nie będę o tym mówić. Ale widzicie, mam odblokowanych pięć slotów. Ja tym deckiem grałem wcześniej i nim dobiłem dużo, tylko zamiast tego był jeszcze Prince. Zagrałbym Dark Prince'em, ale no w sumie nie. Dobra, lecimy z kolejną walką. Jak widzicie, mamy jakiegoś ośmioklasistę. Ja, dobra, nie ośmiu. Ośmiolewelowca. Jak widać, dużo grał tak jak ja na tej siódmej arenie, w sumie ja mało gram. Nie no, ja naprawdę mało na siódmej arenie. Jakiś dzień, dwa na siódmej siedzę. Dzisiaj to jest chyba drugi dzień, na który jak jestem na siódmej arenie. Ej, on w ogóle gra? Ej. Nie no, gra. Bo to byłoby za piękne, gdyby nie zagrał. A myślałam, że on nie gra. Dobra. Jak to jest boska karta, ten Magic Archer. Jak tego czegoś się nie da powstrzymać. Dobra, leci mi dobrze. O nie. Ale nie, no dobrze mi idzie. Dobra, może Huntardę do obrony to nie był najlepszy wynik. I nigdy nie będzie. Ale zawsze dobry to coś. Nie, beczka leci, a ja nie mam nic na beczkę, bo właśnie... No i dobra, poleciało. Dobra, tym razem tylko Hogliderem. Czemu on wystawił to jak... Dobra, nieważne, ten tak naprawdę jest genialny. Każdemu, kto będzie grać tym czymś, no to polecam. Trzeba mieć tylko Magic Archera i to wszystko. Bo raczej resztę kart będziecie mieć. Ale no w sumie, no nie zawsze będziecie mieć tą resztę kart. Pamiętam, moja pierwsza Skeleton Army wypadła mi na arenie, nie wiem, ale jakiejś małej, naprawdę. Ja tutaj, dobra, tutaj ja też sobie wystawię to. Tutaj zapinsa. I tutaj tak. Mm. Tutaj sobie wystawię Magic Archera do obrony. Tutaj jeszcze Huntera do obrony. Nie wiem, ja chcę po prostu to wygrać. No, bo będzie fajnie to wygrać. Boże. Patrzcie.
Dobra, wszystko wystawiam na... Student defeat. Raczej to już wygram. No bo nic nie poszerzyłem mojego price'a. No, chyba dzisiaj wbiję tą arenkę. Czy się nagrywa? Tak, nagrywa się. trzydzieści pucharków? Ej, świetny wynik. Nienawidzę Clasha. pięć pucharków do Aleny. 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 Nie wiem, jak to możliwe. Ale no, keep. Jak widzicie, jestem teraz w tym klanie, no bo tamten klan mi się zbytnio nie spisywał. Zobaczę, jak tamten... Nie wiem, nawet nie będę patrzeć. Jeden mecz do ósmej areny. Jeden mecz do ósmej areny. Tylko jeden. Grać czy nie grać? Dobra, gram. Czy nie zmienię składu? No raczej nie. No to mam nadzieję, że nie będzie grać jakimś tankiem. O nie, przegram to, bo on jest za dobry pewnie. Czemu ten zap? Przynajmniej najszybszy spell, który mam na razie. Ja nie wiem, co wystawić na tego. Naprawdę nie mam pojęcia, jak to... Czy on gra takim czymś. No, no, dobry deck. Nie no, wszystko najlepsze. Dobra, mogę się odegrać na prowadzenie też. Nie, naprawdę? Nie mówcie, że on to zrobił. Nie mówcie, że dał Walkirię. Ja się chyba... No, ale na, na szczęście wyprowadziłem dobry atak i wyszłem na prowadzenie zwierzami. Nie wiem, co teraz zrobić, naprawdę. Mam pomysł, żeby dać Hoga, ale to może nie być najlepszym rozwiązaniem. Ale to zawsze ten Hog tam zrobi. Nie wiem, co ja w ogóle dawać na to, nie wiem, co mam dawać na to coś, co tutaj idzie. O to coś jest dobrym wyjściem, tylko tutaj będę musiał o tak coś zrobić. No! Z, czy, z czym on do mnie idzie teraz ciągle? Przecież to jest coś boskiego, co on robi. Dobra. Ale i tak mam prowadzenie wieżami.
Zap, zap, zap. No nie. Ja chcę to ugrać. No proszę, dajcie mi to ugrać. Jakie nie mam nic do ataku przecież. Na to. Jest! Ósma arena! Tak jest! Czemu ja na odcinku wszystko zawsze wygrywam? A ja ci wyślę coś takiego. Tak, moja pierwsza emotka zdobyta. Znalazłem pyk walutę. A tutaj mogę więcej golda zdobyć. Chyba już się pohamuję z tym goldem, ale no, nowa arena. Coś pięknego dla mnie. Nie wiem, jak to nazwać po prostu. Tym dekiem doszłem tak... No daleko doszłem tym dekiem już. Trzy mecze wygrane. Coś pięknego przecież. Ile to już trwa? czternaście minut? Oczywiście od klanu będę prosić moją Skeleton Armę i będę ją ulepszać, bo mam już dużo. No nie wiem, jak to powiedzieć po prostu. Nie, no jestem przeszczęśliwy. Zobaczę, jakie są najdroższe, czy z, y, mogę z najdroższych kart zrobić jakiś deck dobry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nawet bym spróbował, <laughs> ale no chyba nie. Nie wiem, czy zrobić deck typu Cycle, żeby powracać do gry. Kartę typu Cycle. Ale chyba ten deck jest dobry. Jak tam myślicie? Napiszcie w komentarzu, czy jest dobry. Jeśli, jeśli mieszkacie na Podlasiu, kliknijcie łapkę w górę, a jeśli nie, to w dół. A ja się z wami żegnam. Pa, a może jeszcze zobaczmy kartę, jakim możemy odblokować. Możemy odblokować Giant Snowballa, Ice Spirita, pompkę. Ale no, w sumie taki deck na to. No, na zimę.
Dobra, może zagramy na tej arence raz. Nie no, chyba raz to mogę zagrać na tej arence. Tylko nie wiem, jaki jest najlepszy deck na nią. Dobra, gramy z jakimś Janem. Nie umiałem przeczytać, ale bardzo za to przepraszam. Czy on się ruszy, czy nie gra? Czekam. Naprawdę? Ej, on nie gra. Nie myślałem, że tak będzie bardzo proste. Nie, on gra. Ale on już stracił jedną wieżę. Chyba wie o tym. On gra logiem. Nawet nie najgorszy gracz. Jakoś tam kiedyś pewnie grał. Dobra, dobrze mi idzie. Hej, brother. Właśnie się dostałem na ósmą...
Grasz Magic Archera?
No, właśnie się dostałem nim na ósmą arenę. Jak to myślisz, czy będzie dobrze? Patrz, już, już rozwalam wieżę, bo przeciwnik się zapomniał w pierwszej połowie.
No. Jak?
No nie chciał grać.
To Prince mu.
O nie, on mi zjedzie Walkirią mojego. Tego, ale ja chyba wystawię Magic Archera. Magic Archer jest bardzo dobry do obrony i też do ataku. No dobra, ja mam już mało baterii, to potem be meczu będę kończyć, ale chyba on już się poda, bo on tego po prostu nie wygra. Jakby się starał, to nie wygra. Jeszcze tutaj mam jeszcze tyle eliksiru w kieszeni, że szok. No patrzcie. Nie, nie, ja już nie będę atakować.
Dobra.
Ciekawe, czemu on jeszcze gra, bo jak gra lawą, no to ja mam teraz o wiele gorzej.
U mnie też ma Magic Archera.
Wiem, że mam Magic Archera, ale no co mu ten Magic Archer raczej co mi zrobi? Jeszcze hordą gra.
Za.
Typowy gracz.
Tak, czy jeszcze malawy? Nie pokazał.
No właśnie też jestem ciekawy. Mój brat bardzo jest mądry. A raczej bardzo głupi.
Czekaj. To jest.
Ej, ja, ja, ja miałem średnio
No jak my jeszcze nie mieliśmy średniej w ogóle.
sześć. No, jak chodzi jeszcze tej klasy, to się nie dziwię. Nie wiem. To ja jeszcze tylko dziesięć sekund muszę wytrzymać.
Nie no, raczej to już wygrałem. No, pierwszy mecz na Frozen Peaku jeszcze wygrany. No, to jest bardzo fajne.
Ty masz wszystko.
No, mam.
A ty dzień.
O, pierwsza nagroda. Mogę sobie wybrać. Co bym wolał?
Śnieżki dawaj.
Giants...
Śnieżki.
Śnieżki?
No.
No to klikaj.
Śnieżki.
Śnieżki. Mam śnieżule.
Masz, możesz się ulepszyć.
Śnieżule mam.
A niedługo będziesz miał tego chesta.
No.
Ciekawe, czy one są dobre.
Śnieżki, no nawet. Ale są słabsze od Fireballa.
A ile kosztują?
Yy, dwa. Oj, trochę je ulepszyłem na piąty.
Ma się na piątym.
A co będę mieć dalej? Jakiego chesta?
Magic.
Epickiego! Epickiego chesta.
Znaczy Epic. A później pompkę.
Ale patrzcie, będę mógł mieć pompkę.
No pompka lepsza.
Tutaj y, ja bym...
O bowli.
No, Bowley, Bowley fajny. Piona brat.
A, ba, a bar bowli kon, tam bowler i
Z, y, Freeze. Nie no, bo, Team Bowler.
to lepiej bowli.
Dobra. Y, no, zostaw mojego misia. Dobra, to ja się z wami żegnam, pa, ale ten Goblin Giant, no chcę mieć najbardziej karty, którą chcę mieć z Frozen Peaku. To są dwie takie karty. Elixir i Lumberjack, bo wtedy będzie to bardzo dobry deck do Golema. Ale nie wiem, czy będę mógł go stworzyć, bo będzie chyba potrzebować jeszcze jednej rzeczy. Ale ja się z wami żegnam. Pa!